Proszę Państwa, najważniejsza informacja. Po dniu 1 lipca odpady będą odbierane od mieszkańców, od wszystkich mieszkańców miasta i od wszystkich podmiotów związanych czy to z działalnością gospodarczą, czy też instytucjami. I tutaj prosimy o przekazanie takiej informacji i informujemy, że okres przejściowy to będzie czas, kiedy będzie obowiązywał system, nowy system. Opłaty wprowadzamy od 1 lipca, ponieważ tak jesteśmy zobowiązani ustawą. Pierwsza opłata jest do dnia 15 sierpnia. Natomiast jeżeli chodzi o wywóz odpadów, on odbywa się, będzie, tak jak teraz, będzie odbywał się na zasadach dotychczasowych. Tutaj planujemy ten okres przejściowy do czasu wyłonienia firmy odbierającej, czyli to będzie okres około 3 miesięcy.
Nowelizacja ustawy ukazała się 5 marca. To było o tyle istotne, że chcieliśmy uwzględnić w swoim regulaminie, jak też w późniejszym przetargu, kilka istotnych faktów, które umożliwia dopiero nam ta nowelizacja. 5 marca nowelizacja, 20 któregoś marca mieliśmy sesję, na której zostały te zmiany zatwierdzone. Każda zmiana musi przejść przez nadzór prawny, czyli uchwała, czyli ta zmiana jest możliwa dopiero po zatwierdzeniu przez nadzór prawny. Ze względu na to, że nasz nadzór prawny bardzo rzeczowo i, że tak powiem, dokładnie podchodził do każdej zmiany, trwało to niestety miesiąc. Pod koniec kwietnia otrzymaliśmy zatwierdzoną uchwałę przez nadzór prawny. Na podstawie tej uchwały została wprowadzone zmiany do specyfikacji, ogłoszony przetarg. Otwarcie miało być 10 czerwca. Niestety konkurencja, to znaczy firma, jeden z oferentów odwołał się, ma takie prawo. Całe odwołanie przeszło przez KIO. Zostało, tak jak Państwo mieliście już w mediach podawane, zostało część uwzględnione, z 14 3 zostały uwzględnione, musieliśmy te zmiany dokonać. Jest ponowne ogłoszenie i będziemy wybierać wykonawcę. Dlaczego 3 miesiące? Nie wiemy, czy nie będzie od kolejnego ogłoszenia odwołania, bo takie odwołanie przysługuje i czy nie od rozstrzygnięcia nie będzie znowu odwołania. Jest to, że tak powiem, pokłosie udanej ustawy o zamówieniach publicznych, które Państwo tutaj macie, na które wszyscy się skarżą. Jakie to były istotne zmiany, które chcieliśmy uwzględnić? Najważniejszą zmianą to było zdjęcie obowiązku wyposażenia nieruchomości w pojemniki z mieszkańców. Jeśli Państwo śledzicie media, no to sprawa Łodzi chyba jest najbardziej taka czytelna. W tym momencie mieszkańcy biegają po sklepach, zapisują się w kolejkach, żeby kupić pojemniki. Firma miejska, która przegrała przetarg, oferuje im również te pojemniki. Nie chcieliśmy tego Państwu, to znaczy mieszkańcom, takiego prezentu akurat sprawić, bo jest to naprawdę kłopotliwa rzecz.
Dyrektora o przedstawienie przebiegu postępowania, jeżeli chodzi o wezwania i wydanie decyzji o wysokości opłat.
Proszę Państwa, naliczanie i pobór tego podatku jest sumą dwóch ustaw. Ustawy o utrzymaniu czystości i porządku na terenie gmin i co jest nowym, co narzucił na nas ustawodawca, ustawy ordynacja podatkowa, czyli odbywa się to na podobnej zasadzie, tak jak niektórzy z Państwa płacą podatek od nieruchomości. Jest to taki sam podatek lokalny, tylko nieco inaczej naliczany. To jest podatek z rodzaju deklaratywnych, czyli to Państwo składają deklarację, w której Państwo deklarują wysokość tego nowego podatku lokalnego. No, w przypadku, tak jak część Państwa spłaci podatek od nieruchomości, jest to decyzja wymiarowa. Tutaj czegoś takiego nie ma, to Państwo sami deklarują. Dopiero w przypadku niezłożenia takiej deklaracji, no niestety wszyscy mieszkańcy muszą być tym objęci. Wójt, burmistrz, prezydent, czyli organ podatkowy, wydaje decyzję, w której określa wysokość opłaty za gospodarowanie odpadami. No, w przypadku nieruchomości zamieszkałych na podstawie danych z ewidencji ludności, na podstawie innych nieruchomości, tak jak jest to wprost w ustawie napisane, są to uzasadnione szacunki, w tym średnia ilość odpadów komunalnych powstających na nieruchomościach o podobnym charakterze. Przed wydaniem takiej decyzji no, też będziemy starali się wysyłać do Państwa wezwania, czysto z ordynacji podatkowej. No, w przypadku braku reakcji na to wezwanie będziemy musieli wystawiać tego typu decyzje, które oczywiście, tak jak to ordynacja podatkowa przewiduje, mają swój tryb odwoławczy. Zawsze będzie to można korygować. Tak jak poprzednicy powiedzieli, opłaty, mimo okresu przejściowego, opłaty naliczamy już za lipiec. Płatne są w miesiącu następnym, czyli do 15 sierpnia następnego miesiąca.
Nie wiem, kto to się wypowiadał, ale w każdym razie było tak. Segregujemy te odpady, a więc papier do papieru i tak dalej, ale przykładowo gazety, zeszyty, książki mogę wrzucać do jednego worka. Papier ksero już, czy papier z drukarki, który tam się obrywa, czy kalkę, już mi nie wolno do tego samego worka wrzucić, bo to jest inny papier. Przykładowo słoik, butelka, co tam jeszcze, szklanka, talerz, to już jest też zupełnie inne szkło. Plastik, butelki plastikowe, ale butelki z oleju już też nie traktują jako plastik. W związku z tym mam pytanie, czy będzie jakaś szczegółowa instrukcja, jak to segregować, bo okazuje się, że ja kilka lat segreguję odpady i wcale ich dobrze nie segreguję.
Segreguje Pani, ja może odpowiem już tak, segregujecie Państwo bardzo dobrze. Gdybyśmy popatrzyli na te wskaźniki ilości wysegregowanych odpadów na terenie miasta Stalowej Woli, to proszę mi wierzyć, jesteśmy w czołówce miast polskich. Natomiast tak, szanowna Pani, w tym momencie okres przejściowy to jest okres, kiedy mamy te same pojemniki i te same zasady segregacji, czyli papier idzie do papieru. Jeżeli chodzi o ten system przyszły, czyli powiedzmy od października 2013 roku, tam Państwo zostaniecie szczegółowo poinformowani. Dlatego mamy te 3 miesiące. To są też miesiące dobre dla nas, ale to są miesiące też bardzo dobre dla Państwa. Dlaczego? Tam dużych zmian nie będzie. Papier nadal trafi do papieru, z tym, że mokry papier, zamoczony papier będziemy prosili, żeby wkładać do odpadów mokrych, czyli do tego dodatkowego pojemnika. Dlaczego? Ten mokry papier jest balastem i on bardzo utrudnia segregację, która i tak musi być przeprowadzona. Więc tutaj to pytanie Pani, czy papier z drukarki, czy papier z gazety. Proszę Państwa, i tak tę makulaturę trzeba poddać segregacji, nawet jeżeli ona jest wybrana, bo tam jest i tak zawsze wszystko.
Drukarki to jest suchy papier przecież.
Oczywiście. Natomiast mokry papier, on się doskonale kompostuje, on poprawi strukturę odpadów i lepiej niech on trafia do mokrego papieru, czyli do pojemnika na odpady mokre i trafia do kompostowania, niż ma psuć to, co Państwo zbieracie, czyli ten suchy papier, który wybieracie do wydzielonych pojemników. Także tutaj powiem tak, nie będziemy podchodzić rygorystycznie, my chcemy podejść w taki sposób i taka jest tutaj wola, aby Państwa zachęcać, pokazywać, na pewno nie karać.